W epickiej sadze George'a R. R. Martina Pieśń Lodu i Ognia religie odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu społeczeństw, wpływając na kulturę, politykę oraz tożsamość bohaterów i całych regionów. Świat przedstawiony w serii, obejmujący kontynenty Westeros i Essos, charakteryzuje się bogatą mozaiką wierzeń. Każdy system religijny odzwierciedla unikalną historię i wartości swoich wyznawców, tworząc fascynującą tapetę duchowości w tych fikcyjnych krainach. Przyjrzyjmy się najistotniejszym religiom, które nadają głębi i autentyczności stworzonemu przez Martina uniwersum. Starzy bogowie. Wiara w starych bogów ma swoje korzenie w pradawnej erze świtu. Zanim ludzie przybyli do Westeros, dzieci lasu czciły bezimienne bóstwa, mnogie siły natury władające potokami, lasami i wzgórzami. Te pradawne istoty rzeźbiły twarze w bladych pniach czardrzew, o szkarłatnych liściach, nadając swoim bogom oczy, by ci mogli obserwować wiernych. Niektórzy uczeni spekulują, że zieloni jasnowidze, duchowi przywódcy i mędrcy wśród dzieci lasu mieli zdolność postrzegania świata przez te wyrzeźbione oczy. Wierzono również, że potrafili widzieć oczami wilków i ptaków. Ta niezwykła umiejętność podobno pozwalała im oglądać wydarzenia z przeszłości, teraźniejszości, a nawet przyszłości w różnych częściach Westeros, gdzie rosły czardrzewa z wyrytymi wizerunkami. Konflikt między pierwszymi ludźmi a dziećmi lasu rozpoczął się, gdy ci pierwsi dotarli do Westeros przez złamane ramię. Nowi osadnicy, w przeciwieństwie do rdzennych mieszkańców, zajmowali się uprawą roli i tworzyli osady, co wiązało się z karczowaniem lasów, w tym świętych czardrzew z wyrzeźbionymi twarzami. Na początku pierwsi ludzie mający własne wierzenia lekceważyli religię dzieci lasu. Spór między tymi dwiema grupami ciągnął się przez pokolenia. Ostatecznie dzieci lasu, zdając sobie sprawę ze swojej słabości militarnej, zdecydowały się dążyć do zawarcia pokoju. Traktat kończący wojnę i ustanawiający nowy porządek podpisano na wyspie na środku jeziora Oko Boga. Zgodnie z postanowieniami paktu dzieci lasu przekazały pierwszym ludziom większość ziem Westeros, zachowując dla siebie jedynie najdalej położone lasy. W zamian pierwsi ludzie przyjęli wiarę dzieci lasu, zobowiązując się czcić czardrzewa i starych bogów. To porozumienie zapoczątkowało erę pokojowego współistnienia i wzajemnego szacunku dla kultur obu grup na kontynencie.
Westeros po długotrwałym okresie spokoju stanęło w obliczu nowej ery. Andalowie, czciciele wiary siedmiu, dotarli na kontynent, przynosząc ze sobą zaawansowaną technologię i potężną armię, przewyższając tym samym zarówno dzieci lasu, jak i pierwszych ludzi. Rozpoczynając swoją ekspansję od Doliny Arynów, stopniowo poszerzali swoje terytoria. Intensywne starcia doprowadziły do załamania się południowych królestw. Wiele z nich uległo najeźdźcom, rezygnując z kultu starych bogów i przyjmując wiarę siedmiu. Tylko północ, osłonięta trudno dostępnymi bagnami przesmyku, zdołała zachować niezależność od andalskiej hegemonii. Ta naturalna przeszkoda umożliwiła północy utrzymanie swoich pradawnych zwyczajów i wierzeń. Na rozległych terenach od przesmyku aż po najodleglejsze północne rubieże czar drzewa nadal rosną licznie, a ludność, w tym dzicy, pozostaje wierna kultowi starych bogów. W konsekwencji północ stała się ostatnią ostoją pierwotnej religii Westeros. Wiara siedmiu. Ta monoteistyczna religia wywodząca się od Andalów ma swoje początki w regionie znanym jako Topór, położonym na północny wschód od Pentos. Fundamentem tej wiary jest koncepcja jednego bóstwa, które objawia się w siedmiu odrębnych aspektach, z których każdy uosabia inną cnotę. Wierni tej religii kierują swoje modlitwy do konkretnych aspektów siedmiu, zależnie od rodzaju wsparcia lub przewodnictwa, którego potrzebują. Siedmioramienna gwiazda, będąca emblematem tej wiary, symbolizuje siedem boskich przejawów. Ta religia, rozprzestrzeniona przez Andalów, stała się dominującym systemem wierzeń w wielu częściach Westeros, kształtując duchowe i kulturowe oblicze kontynentu. Aspekty siedmiu to: Ojciec uosabia sprawiedliwość i mądrość, przedstawiany jako dostojny mężczyzna trzymający wagę. Wierni szukają u niego sprawiedliwego osądu i rozsądnych decyzji. Matka symbolizuje troskę i płodność, zobrazowana jako ciepła, opiekuńcza postać. Jest patronką rodziny i empatii. Wojownik ucieleśnia odwagę i honor, wyobrażany z mieczem i tarczą, wzywany o ochronę i siłę w obliczu przeciwności. Dziewica reprezentuje czystość i nowe początki, czczona przez poszukujących inspiracji i odnowy duchowej. Kowal patronuje kreatywności i wytrwałości, przedstawiany z młotem i kowadłem. Wierni proszą go o umiejętności i determinację w dążeniu do celów. Starucha uosabia wiedzę i intuicję, wyobrażana z księgą i świecą, wzywana, gdy potrzebne jest głębsze zrozumienie i przewodnictwo.
Nieznajomy. Symbolizuje przemianę i tajemnicę. Rzadko przywoływany, utożsamiany z wyrzutkami. Reprezentuje niezbadane aspekty życia i śmierci. Ekspansja Valyrii w Essos skłoniła Andalów do opuszczenia kontynentu z obawy przed zniewoleniem przez smoczych władców. Przeprawili się przez wąskie morze do Westeros, krainy pierwszych ludzi, co wzmocniło ich religijne przekonania. Inwazja Andalów, którzy oznaczali swoje ciała siedmioramienną gwiazdą, rozpoczęła się w Dolinie Arynów. Stamtąd systematycznie podbijali królestwa pierwszych ludzi, dążąc do zdobycia królestw zachodzącego słońca. Najeźdźcy wrogo traktowali dzieci lasu, uważając ich wierzenia za obce. Wypędzali je z terenów przyznanych im w pakcie, prowadząc do masowych eksterminacji. Nieliczni ocaleli schronili się na Przesmyku i północy. Mimo sukcesów na południu, Andalowie nie zdołali podbić północy, chronionej przez bagna Przesmyku i twierdzę Fosa Cailin. W tym regionie pierwsi ludzie zachowali wiarę w starych bogów. Zdobywcy wprowadzili wiarę siedmiu, niszcząc czar drzewa i narzucając nową religię na podbitych terenach. Jednak próby narzucenia jej na Żelaznych Wyspach, gdzie czczono utopionego boga, zakończyły się niepowodzeniem. Na czele hierarchii duchownej wiary siedmiu stoi Wielki Septon, wybierany przez Radę Najpobożniejszych. Duchowni męscy noszą tytuł septonów, a żeńscy sept. Wiara ta obejmuje także różne zakony, w tym braci ubogich i milczące siostry. Świątynie wiary siedmiu nazywane są septami, z których najważniejszy, Wielki Septor Belora, znajduje się w Królewskiej Przystani, stolicy Westeros. To właśnie w septach wierni oddają cześć swoim bóstwom. Wiara w utopionego Boga. Kult utopionego Boga to pradawna religia Żelaznych Wysp, której korzenie sięgają czasów przed przybyciem Andalów do Westeros. Wyznawcy, znani jako żelaźni ludzie, czczą morskie bóstwo, utopionego Boga. Zgodnie z legendami to on stworzył ich na swoje podobieństwo i nadał im władzę nad oceanami świata. Żelaźni ludzie są przekonani o swoim morskim rodowodzie i wierzą, że śmierć przez utonięcie zapewni im miejsce w podwodnym raju. W tym legendarnym królestwie mają spędzić wieczność, ucztując z syrenami w podmorskich komnatach. W mitologii tej wiary Bóg sztormów jest przedstawiany jako przeciwnik utopionego Boga. To potężne i groźne bóstwo, które zamieszkuje nieboskłon, pogardza ludźmi i ich osiągnięciami.
Wyraża swoją wściekłość poprzez rozpętywanie gwałtownych burz, huraganów oraz zsyłanie piorunów i błyskawic. Wyznawcy utopionego boga, znani jako żelaźni ludzie, praktykują swoją wiarę w nietypowy sposób. W przeciwieństwie do wielu innych religii, nie wznoszą oni świątyń ani nie tworzą stałych miejsc kultu. Zamiast tego ich wiarę reprezentują wędrowni kapłani, którzy przemierzają żelazne wyspy. Ci duchowni prowadzą ascetyczny tryb życia, chodząc boso i rezygnując z posiadania stałego domu. Zawsze pozostają w pobliżu morza, które jest dla nich święte. Ich misją jest szerzenie nauk utopionego Boga wśród ludności wysp. W swoich kazaniach nie tylko głoszą słowa swojego bóstwa, ale także otwarcie krytykują i potępiają inne wierzenia, podkreślając wyższość własnej religii. Żelazne Wyspy, dom wyznawców utopionego Boga, stanowiły ewenement religijny w Westeros. W przeciwieństwie do kontynentu, gdzie pierwsi ludzie i dzieci lasu czcili stare bóstwa, mieszkańcy archipelagu oddawali cześć morskiemu bóstwu. Trudne warunki klimatyczne, chłód, wysoka wilgotność i porywiste wiatry uniemożliwiały rozwój lasów, a płytka warstwa gleby nie pozwalała na wzrost czar drzew. Nieobecność olbrzymów i dzieci lasu na wyspach przyczyniła się do braku kultu starych bogów. Według tradycji żelaznych ludzi w erze Herosów wyspami rządził potężny władca znany jako Szary Król. Nosił on koronę z drewna wyrzuconego przez morze, symbolizującą władzę nadaną przez utopionego boga. Mity przypisują mu kontrolę nad morzem i związek małżeński z syreną, co miało obdarzyć jego potomków zdolnością do życia na lądzie i w wodzie. Legenda głosi, że Szary Król zwyciężył boga sztormów, przyniósł ogień ludziom i nauczył ich tkać sieci oraz budować drakary. Szczytowym dokonaniem bohatera było zwycięstwo nad Nagą, potężnym smokiem mórz. Z kości pokonanego stworzenia wzniósł imponującą salę tronową, która stała się symbolem jego triumfu. Żelazne Wyspy okazały się oporne na religijną ekspansję Andalów, którzy podbili większość Westeros i rozpowszechnili wiarę siedmiu. Mimo dominacji tej religii w innych częściach kontynentu, mieszkańcy archipelagu skutecznie odparli próby nawrócenia. Zamiast przyjąć nowe wierzenia, żelaźni ludzie pozostali wierni swojemu utopionemu Bogu. Zachowali oni swoje unikalne praktyki i tradycje religijne, skutecznie opierając się asymilacji kulturowej, która nastąpiła w pozostałych regionach królestwa. Wiara w R'hllora.
Wiara w Pana Światła R'hllora to religia o rosnącym znaczeniu w Westeros, mimo że jej korzenie sięgają Essos. Ten stosunkowo nowy kult, którego symbolem jest płonące serce, zdobywa coraz więcej wyznawców na kontynencie. Centralnym punktem tej wiary jest odwieczny konflikt między dwiema siłami: R'hllorem uosabiającym światło, ciepło i życie oraz wielkim innym, reprezentującym ciemność, zimno i śmierć. Wyznawcy wierzą, że te przeciwstawne moce nieustannie ścierają się, walcząc o przyszłość świata. Istotnym aspektem doktryny jest przepowiednia zawarta w księgach z Ashai, zapowiadająca powrót Azora Ahai. Ten mesjański bohater, dzierżący mityczny miecz, światłonośca, ma odegrać kluczową rolę w finalnej konfrontacji między siłami światła a ciemności. Kult R'hllora wyróżnia się obecnością czerwonych kapłanów, duchownych obu płci, odzianych w charakterystyczne szkarłatne szaty. Ich wpływy są szczególnie widoczne na wschodzie, gdzie religia ta ma silne korzenie. Wiara ta opiera się na codziennych obrzędach. Wieczorem wyznawcy zbierają się wokół ognisk, oddając cześć R'hllorowi poprzez modlitwy i pieśni, prosząc o nadejście świtu. Wierzący praktykują także wróżenie z płomieni, szukając w nich wskazówek na przyszłość. Jednak kult R'hllora ma również swoją ciemniejszą stronę. Kontrowersje budzą ekstremalne praktyki, takie jak składanie ofiar z niewiernych poprzez spalenie na stosie. Te rytuały wywołują strach i niechęć wśród innych społeczności, rzucając cień na wizerunek tej religii. Bóg o wielu twarzach. Centralne miejsce w wierzeniach ludzi bez twarzy, enigmatycznego bractwa zabójców z Braavos, zajmuje idea wszechobecnego pojedynczego bóstwa. Ta nadrzędna istota, czczona jako Pan Śmierci, manifestuje się w rozmaitych postaciach i pod różnymi imionami w całym znanym świecie od Westeros aż po Essos. Zgodnie z tą doktryną wszelkie istniejące systemy religijne, od wiary siedmiu poprzez kult starych bogów po zróżnicowane panteony Essos, stanowią jedynie odmienne oblicza tego samego uniwersalnego bóstwa. W filozofii ludzi bez twarzy śmierć nie jest postrzegana jako koniec, lecz jako błogosławieństwo przynoszące ulgę od trudów doczesnej egzystencji. Świątynia tego bóstwa, znana jako Dom Czerni i Bieli, mieści w sobie publiczne źródło. Jego wody ofiarują łagodną, pozbawioną bólu śmierć każdemu, kto zdecyduje się ich skosztować. Inne religie.
Uniwersum Pieśni Lodu i Ognia obfituje w różnorodne religie, odzwierciedlające bogactwo kultur i wierzeń tego fikcyjnego świata. Rhoynarowie na przykład kultywują swoje pradawne tradycje, oddając cześć Matce Rhoyne i innym bóstwom rzecznym. Z kolei na Siostrach przed nadejściem Andalów czczono Panią Fal i Pana Nieba, których związek miał być przyczyną gwałtownych sztormów. Kontynent Essos charakteryzuje się mnogością lokalnych kultów. W Lys wielbiono boginię miłości. Qohor oddawało cześć czarnemu kozłu, a Tyrosh pijanemu bogu. Braavos ma swoje księżycowe bóstwo. Lazareńczycy wierzą w wielkiego pasterza, zaś w Vaes Dothrak czczony jest wielki rumak. Ghis słynie ze świątyni Gracji. Ta bogata mozaika religijna podkreśla złożoność i głębię świata wykreowanego przez George'a R R Martina. Ukazuje, jak poszczególne kultury i społeczności wykształciły unikalne systemy wierzeń, często ściśle powiązane z ich dziejami, położeniem geograficznym i stylem życia.